Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Dotarłem prosto do Badtown. Od ba- Badtown jest blisko do Baka, na to wygląda. On gdzieś tutaj sobie znalazł obóz, ale cholera, chyba będę musiał wyjść na zewnątrz i... Hmm. Posz- poszukam jakiejś możliwości dotarcia do niego. Tymczasem dokupię sobie ammo. Ta urocza pani tutaj ma amunicję dla mnie. Uzupełniłem, mam delikatny rabat, fantastycznie. Fantastycznie.
Wood, glue, a little puppet.
Ka kite.
They painted you red. You're all red.
Ten gdzieś tu na wzgórzu jest, czyli od niewłaściwej strony podszedłem, ale to chyba się da jakoś obejść. Gdzieś tu widziałem... O, właśnie. Takie cudo. Rzućmy sobie okiem na mapę. Muszę to objechać dookoła tu w prawo i gdzieś szukać. Dobra. Zaraz, zaraz, spokojnie. Czy mowa o tym zakręcie pierwszym? Tak, już muszę. Chyba tutaj. A. Niedaleko musiałem pływać. To by dużo nie mówić. Przypieczone. Czy ja dobry wykonałem manewr? Mam brak orientacji w terenie. Za wcześnie? Ach, chociaż nie. Przejdźmy się. Popodziwiajmy przyrodę. Gdzieś powinien być most już niedaleko przede mną. Dobra. Jesteśmy przy moście. Nie ufam temu kolesiowi za nic w świecie. Już nie do końca pamiętam, jakie liście dają lekarstwo. Wykonywanie przedmiotu. Zróbmy sobie leczenie. Zielony liść. No, spoko. Mam ich od groma. Mam zatem zapas miksturek leczących. Niezły bajzel. Jak na takiego znawcę historii. Chociaż nie wiem. Na czymże historyk mógłby się dorobić.
Ah, you found it. Go on, give it over.
Keith first.
Mm, all right. It's through the door.
You gotta hand it to the Chinese. When they disemboweled you, they did it in bloody style. Can you imagine getting shivved by this? It's like Shakespeare stabbing you with his quill.
Keith.
Please, no more. Please, I beg you. I can't take any more. Jason, you gotta get me out of here. I'm begging you, please. You gotta get me out of here, man.
I'm getting you out, okay?
Yeah, you promise. You gotta promise me.
Yeah, look, about that, mate. I am grateful, right? And, uh, I'd really like to show my appreciation, you know. Proper, like a man should.
You said we could leave, you fuck!
No, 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 no. Actually, what I said was, Keith could leave with you, but you're not going anywhere.
We're walking through that door.
You are what I say you are. Eh? I'll take you bloody if you like. I like my meat rare.
O, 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 o.
Die! You sick son of a bitch!
This is some fucked up foreplay, huh?
I zboczuch był straszny chyba.
I've got you.
Jason, you sure he's dead?
Everything's gonna be okay. Come with me. I know a place where you'll be safe.
Ja myślę, że Kit będzie miał fatalne wspomnienia po pobycie w tej chacie. Nie chcę zgadywać, jakie to są wspomnienia, ale na pewno są fatalne. Okej, nie kombinujmy nad tym zbyt dużo, bo to może pozostawić złe wrażenie. Wspomnienia są fatalne, źle go potraktowali. Nigdy o tym nie zapomni. Ale my tak. Lepiej. Ech. Alicja w Krainie Czarów.
Daisy, Lisa, and Oliver are here. You'll be safe.
Look, just don't tell them about this, okay?
I won't.
World is fucked, man. I thought I could handle my shit. And I can't.
Look, you'll come back from this, all right?
None of us will.
I'll get Riley, and we'll be back in Santa Monica in no time.
Riley's dead. I'm sorry. He tried to escape and they shot him.
Keith?
Sorry.
Keith!
Please.
Hey.
Not Riley.
Hey! Man, what happened to you?
It's a long story.
Let's get him cleaned up.
They killed him. Vaas and Hoyt, those motherfuckers. Wasn't one brother enough? I'll get them. All of them. I swear.
Hey. Jason, what's wrong?
Riley's dead.
You need to process this. Why don't you stay here? I can help. I can take care of you.
Stop making this about us!
What are you talking about?
My brother just died, and I need to deal with it on my own, okay?
Okay. I'll be here if you need me.
No cóż. Ale nie do końca wierzę Kate'owi, bo Kate pewnie by chciał, żebyśmy stąd spadali jak najszybciej. Ale cholera wie, no. Hmm. Zobaczymy, zobaczymy. Spożytkujmy jakoś rozsądnie tę umiejętność. My tu mamy pancerz ogniotrwały. Hmm, no to by mi się przydało, ale to jeszcze nie dam rady tego sobie tutaj wybrać. Też żaden ze mnie ninja będzie na razie. Trzeba inwestować w czaple. O, śmierć z ziemi. To lubię. Śmierć z przestworzy? Jak najbardziej. Tak jest, właśnie tak. Zamierzam komuś skoczyć na łeb. Chociaż, prawdę powiedziawszy, ostatnio posiłkuję się głównie bronią palną, to skakanie na łeb komuś nie wchodzi w rachubę. Moje skradankowe plany gdzieś tam troszkę zawodzą. Dokąd teraz? Nie dosyć daleko. Tutaj. Dobrze. Mamy nóż. Nóż żeśmy widzieli w, w jakiejś wizji wcześniej. W związku z tym chyba udamy się do ślicznej pani w świątyni. O nie, nie, nie. O, już myślałem, że ktoś wysadził w powietrze. Ale nie, to są tylko zwykłe świątynne płomienie. O, przepraszam, musiałem poprawić sobie fryzurę, bo mi tam obejma od tych słuchawek negatywnie wpływała na wygląd zewnętrzny. No przecież wiecie, <clears throat> że muszę bardzo o to dbać, zważywszy na to, że moja kamera jest tak dużych rozmiarów w tym kąciku. Hie, hie. Dobra.
Dobra.
Hello, brother.
Hello, brother. Have you seen my sister? Znaczy nie. Nie, źle. Nieważne.
Welcome back, Mason.
O, tego lubię.
I had nearly forgotten your face. I'm glad to see you. The knife. It is in your hands.
I have it.
You return to us bearing that which has been lost. That blade spilled the blood of our ancestors. It has been conquered. The dead have been avenged. Come with me. Leave us.
Holender, dziewczyna ma figurę, ja cię kręcę. I te kilka pieprzyków, które dos- dokładnie zlustrowałem. Nie wińcie mnie za to. Takie detale zawsze zwracają moją, uwa- moją uwagę.
What is it you desire?
To save my friends.
Are you sure?
I want to kill Vaas and Hoyt.
Once, long ago, there was a lotus pond filled with clean water. The bank composed of smooth sand. And the smell of blossoms moved the air. But a giant lived beneath the pond's surface, devouring any who came to its edge. A warrior from the northern kingdom heard of the giant and vowed to slay him. He painted Tata on his body, power from the land of the dead. And when he was ready, he walked the path of the lotus pond. The giant rose from still waters, and the warrior raised his dagger. He cut the giant's head clean off its body. The skull of the giant fell to earth and became our island. The descendants of the warrior became the Rakyat, our people. Now another giant has risen. Prove you are worthy of the Tata. Help us free our captive warriors, and I will give you the power you desire.
I'll do it.
Then I will see you again soon, warrior.
<coughs> Nóż żeśmy zanieśli. Interesująco, interesująco. Fantastyczne miejsce. Bez dwóch zdań.
No cóż.
Hello, brother.
Hello, brother.
Jason, we are leading an attack against a convoy of prisoners taken by Vaas.
Wait, what's the plan?
An ambush. Go meet the men that you will be working with. They're in Churchtown. They'll be very happy to help you.
No to kurde, w drogę. Komu w drogę, temu w nogę. Rzućmy okiem na mapę. Dobra. Przejdziemy. Come on. Prze- przenieśmy się tam. I już będzie blisko do miejsca, do którego udać się należy. Aś. Uzupełnijmy amunicję. Wszystko mam, Holender. A coś na sprzedaż? Coś tu jest. Zobaczmy też, czy mogę coś jeszcze wykonać. A specjalne strzały to tam nie jest wielki problem. Przegapiłem kilka ważnych znajdziek. Kasy to mi raczej nie brakuje. Będzie najłatwiej pójść po prostu na przełaj. Łatwiej i najszybciej. Bardziej, że nie widziałem tu żadnego samochodu, więc chyba nasi. Nasi. Proszę psy dingo. To dobrze, potrzebuję. Żeby mnie tylko jakiś krokodyl nie próbował zeżreć znowu. I szybciej. Krokodyli nie lubimy. W żadnym razie. Krokodyle są okropniaste. Spokojnie, ostrożnie. Ześlizgujemy się. Okej. Mamy i kościółek.
Everyone, get to your position.
It's good you're here, Jason. Vaas's trucks pass through town. We have to plant the explosives to block the road. Give me the C four, I'll do it. Hell yeah.
Lubimy C cztery, tak? Ja lubię, bo ile razy.
We don't have much time, Jason. Plant the C four.
We will clean this place of pirates.
Jason, plant the C four.
C four planted!
The convoy's on its way.
Hello?
Hey, Jason, it's Lisa.
I'm kind of busy, what's up?
Just letting you know that the boat's coming along. When you back here?
I'm not sure.
You are coming back, right?
Yeah.
Okay. See you soon.
They don't understand.
Jason, move! We need you at the water tower.
What? Coż to miał być? Misja nieudana. Ja tam mam się zatrzymać. No, rozumiem, rozumiem. Hmm. Odruchowo mi się...
Plant the C four!
Dobra.
Jason! Plant the C four! Hurry!
Paki spieszę się jak cholera, ale...
C four planted!
Convoy's on its way.
Hello?
Hey, Jason, it's Lisa.
I'm kind of busy, what's up?
Just letting you know that the boat's coming along. When you back here?
I'm not sure.
You are coming back, right?
Yeah.
Okay. See you soon.
They don't understand.
Mm, oni chcą się tylko wyrwać z tej wyspy. My chcemy krwi.
We need you at the water tower.
Dobra. Tam żeśmy podłożyli ładunek.
The convoy is here! I'm triggering the explosive.
Those guys aren't pirates. They don't look like Vaas's men.
Shit, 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 shit.
Holy shit! Who the hell are these guys? These guys look organized. They look like soldiers or something.
Kurde. Spokojnie. Czemu żeśmy zrobili zasadzkę na żołnierzy?
Kurde, felek. What? Niezła zadyma, co? Zawsze to więcej punktów doświadczenia. Jak trafię w głowę gościa. Ale nie ma się co pociągać za bardzo. No, przeładujmy. Ich wielu tam nie zostało. Chyba jeden. Teraz jeden. Kolejny. Okej. Okay. Ach! Trochę ich tam jest. Jeszcze trzy minuty.
Stop the truck! I'm going after it! Aim for the engine block!
No to teraz pościg, kurde. Samotny. Emmet. Żaden ze mnie mistrz kierownicy. Ale zrobię co w mojej mocy. Kurde, jeszcze tą ciężarówką jechać. Na szczęście ten pojazd opancerzony też nie jest jakiś.
Start looking. I'm here!
Dobra.
Hey, Jason, you miss me?
O, motherfucker! Oto gnojki. Wszyscy mnie robią w konia? Czyżby tak?
Did I ever tell you what the definition
Of insanity.
is? Insanity is doing the exact same fucking thing over and over again, expecting shit to change. That is crazy.
But the first time somebody told me that, I don't know, I thought they were bullshitting me, so boom, I shot him. The thing is, <laughs> okay, he was right. And then I started seeing it everywhere I looked, everywhere I looked, all these fucking pricks. Everywhere I looked, doing the exact same fucking thing. Over and over and over and over and over again. Thinking, this time it's gonna be different. No, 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 please. This time it's gonna be different. I'm sorry. I don't like the way you are looking at me. Okay? You have a fucking problem in your head. Do you think I'm bullshitting you? Do you think I'm lying? Fuck you! Okay? Fuck you! It's okay, man. <laughs> I'm gonna chill, hermano. I'm gonna chill. The thing is, all right? The thing is, I killed you once already. And it's not like I am fucking crazy. It's okay. It's like water under the bridge. Did I ever tell you the definition of insanity?
Oh, Jesus. No. No. Oh, fuck you!
Damy sobie radę, co? Jest. Sandawa.
That son of a bitch.
Dorwiemy gościa. Prędzej czy później.
No fucking way is he taking those warriors.
Shit. Son of a... A shit! Dobra. Ostra rozwałka, tego chcecie? Okej, spoko.
That must be where he took the warriors.
Shit. Shit! Nie w tą stronę. Nie mam środków medycznych, nie mam nic. Shit. Sakra jakaś.
Trzeba się domowymi sposobami leczyć. Dobra, zostały mi. Mamy tu gdzieś broń? Zostały trzy minuty. Trzy minuty dziesięć. Tu jest dwóch. Powinienem był ich zaznaczyć lepiej, ale... Shit, co za cholerny świat. Jak ja mam to zrobić bez... Cool. The fuck? Ten coś tu miał? Jakąś broń? Come on! Jesus! Minuta została. Shit, minuta. Szlak by trafił. Dobra. Wspinamy się.
Przeżył, dobra. Spokojnie, czterdzieści dziewięć sekund.
The chopper. No time to lose.
Shit, lecimy. Wow. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Do przyszłego odcinka. Pa, pa! Uuu.